Jesteśmy organizatorem tworzonej na terenie całego kraju sieci myjni bezdotykowych, partnerskich oraz własnych. Troska o zadowolenie naszych klientów mobilizuje nas do stosowania najnowocześniejszych rozwiązań technologicznych dostępnych na rynku. Z naszych usług korzystają klienci indywidualni, przedsiębiorstwa, jak i klienci flotowi. To, co nas wyróżnia. Dzięki nowoczesnej technologii nasze myjnie są przyjazne dla środowiska. U nas płacisz za czas mycia, o którym sam decydujesz. Możesz umyć zarówno rower, jak i duże auto dostawcze. Nie musisz demontować anteny radiowej czy bagażnika. Gwarantujemy, że nie zostaną uszkodzone. Na naszych myjniach karoseria Twojego auta będzie bezpieczna. Nie zostanie zarysowana w trakcie mycia. Kompleksowa obsługa na myjniach Auto-Spa obejmuje mycie pojazdów, szczotki na stanowiskach, odkurzacze, system kluczy pozwalający na korzystanie z usług w formie bezgotówkowej, system rozmieniania pieniędzy, wystawianie faktur V A T na usługi mycia, obsługę klientów indywidualnych oraz flotowych. Programy mycia. Proces mycia na myjniach Auto-Spa podzielony został na pięć programów uruchamianych kolejno przyciskami na panelu sterującym. Zalecamy uruchamianie poszczególnych programów według kolejności umieszczonej na panelu sterującym. Samochód umyty w ten sposób będzie czysty i odpowiednio zabezpieczony. Mycie zasadnicze bezdotykowe. W czasie tego cyklu woda zostaje zmiękczona, a następnie podgrzana i zmieszana z mikrogranulkami proszku. Takie połączenie daje doskonały efekt mycia bez zarysowań karoserii Twojego auta. Mycie szczotką z aktywną pianą. Jest to dodatkowy program, w którym do mycia wykorzystamy szczotkę z aktywną pianą. Program przeznaczony do usuwania zabrudzeń, które nie zostały usunięte w myciu zasadniczym. Płukanie. Wymyty samochód w programie jeden i dwa należy dokładnie spłukać czystą wodą przed przystąpieniem do woskowania. Woskowanie. Użycie tego programu pozwala na zabezpieczenie auta warstwą wosku, co sprawia, że karoseria jest chroniona przed niekorzystnymi czynnikami atmosferycznymi, jak i wolniej się brudzi. Nabłyszczanie. Program łączy w sobie funkcję nabłyszczania oraz osuszania. Do pozbawionej zanieczyszczeń, zdemineralizowanej wody dodawany jest nabłyszczacz, który charakteryzuje się również zdolnością do osuszania. Po zastosowaniu tego programu Twoje auto uzyska efekt połysku bez plam i zacieków.
Rozmieniarka. Rozmieniarka banknotów znajduje się niemal na każdej myjni Auto-Spa. Służy do szybkiego i sprawnego rozmieniania banknotów. Wydaje również klucze EuroKey do płatności bezgotówkowych. Posiadając klucz, mogą Państwo w wygodny i łatwy sposób korzystać z usług naszej myjni. Oferujemy do ładowania pięćdziesiąt i sto złotych oraz bardzo korzystne rabaty i, co najważniejsze, wystawiamy faktury V A T na nasze usługi. Wysoki standard w połączeniu z wygodą korzystania z naszej oferty pozwoli Państwu na oszczędzenie czasu, zminimalizowanie kosztów i maksymalne zadowolenie z proponowanych przez nas usług.